Siema, siema widzowie, z tej strony Danzis, a w tym audiologu mam zamiar wam przekazać, dlaczego od chyba tygodnia lub więcej nie ukazują się żadne filmy. Otóż postanowiłem powrócić do takiej produkcji, którą zapewne znacie i pewnie część z was ją hejtuje. Jest to Metin 2. Tak, naprawdę bardzo się wciągnąłem. Możecie uważać to za jakiegoś krapa, ale mi się gra podoba. I naprawdę jakoś straciłem chęci do grania w co innego. Póki co na pewno wrócą moje chęci do grania w coś. Ale jeszcze nie nadszedł ten czas. I grałem teraz sobie po prostu w Metina na PL-u i na Privie. Na dwóch serwerach gram i na jednym Privie. Tak więc jakbyście chcieli się dowiedzieć gdzie, to możecie pytać w komentarzach, ja odpowiem. I napiszcie, czy przeszkadzałoby wam to, że na moim kanale pojawiałyby się właśnie z tej gry jakieś materiały, czy wolicie, żeby nic się nie pojawiało z tego i była cisza na kanale, no bo naprawdę nie chcę nagrywać nic na siłę, bo będzie to beznadziejne, jeszcze bardziej beznadziejne niż teraz robię. No, a oprócz tego jeszcze dochodzą moje egzaminy gimnazjalne, które piszę wtorek, środa, czwartek, więc przydałoby się coś pouczyć, nie? No niestety. No dobra, no to piszcie w komentarzach, czy nagrywać coś z Metina, czy nie. Możecie pisać, nie, wypieprzaj, wypierdalaj, to jest przecież gówno, weź w ogóle z tego nie rób. Albo możecie napisać, żebym robił, bo wam to nie przeszkadza. Albo lubicie, no dobra. Tak więc ja będę czekał na wasze komentarze i jeżeli będę coś wkładał, wstawiał, to do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.